Chodzi o to, żebyśmy nie napędzali procesu miażdżycowego, a jeżeli mamy blaszki miażdżycowe, ponieważ większość <laughs> ludzi, w, ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi w wieku ponad czterdziestu lat ma większe lub mniejsze blaszki miażdżycowe, więc pewnie ja też mam jakieś blaszki miażdżycowe. Ale chodzi o to, żebyśmy nie doprowadzali do niestabilności tych blaszek miażdżycowych. I to jest święty graal kardiologii. Jeżeli nam się to udaje osiągnąć, to my tą trzymamy tą miażdżycę w szachu, staramy się, żeby te blaszki nie narastały i żeby przede wszystkim nie pękały, ponieważ stabilna bla-, ze stabilną blaszką miażdżycową można żyć i umrzeć zupełnie z innego powodu, chorować ewentualnie na inne choroby, a wszystkim życzę, żeby po prostu, jeżeli mamy kiedyś umrzeć, to żebyśmy biologicznie umarli ze starości.
Mhm.
Natomiast sam cholesterol bez procesu zapalnego nie będzie aż tak silnym czynnikiem ryzyka. Oczywiście to zależy od jego ilości. Natomiast stan zapalny to jest coś, co jest obowiązkowym składnikiem do tego ciasta na przepis na miażdżycowy placek, tak?
Mhm.
Jeżeli mamy przepis na miażdżycowy placek, to musimy mieć stan zapalny, tlący się. Także to jest coś, co musicie zapamiętać.
No to jest jednak taki częsty duet, prawda, że jeżeli ktoś ma dyslipidemię, to bardzo często jest to połączone albo już z toczącą się insulinoopornością, albo z cukrzycą typu drugiego.
Tak. Lubimy atomizować, że ludzie patrzą tylko na cholesterol, albo mówią, nie patrz na cholesterol, lekarze ci nie powiedzieli, że homocysteina jest najważniejsza, tak?
Tak.
Ale tak naprawdę zauważcie, że jak badamy naszych pacjentów, to bardzo często te problemy idą. Chodzi o to, żebyśmy nie napędzali procesu miażdżycowego, a jeżeli mamy blaszki miażdżycowe, ponieważ większość <laughs> ludzi, w, ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi w wieku ponad czterdziestu lat ma większe lub mniejsze blaszki miażdżycowe, więc pewnie ja też mam jakieś blaszki miażdżycowe. Ale chodzi o to, żebyśmy nie doprowadzali do niestabilności tych blaszek miażdżycowych. I to jest święty graal kardiologii. Jeżeli nam się to udaje osiągnąć, to my tą trzymamy tą miażdżycę w szachu, staramy się, żeby te blaszki nie narastały i żeby przede wszystkim nie pękały, ponieważ stabilna bla-, ze stabilną blaszką miażdżycową można żyć i umrzeć zupełnie z innego powodu, chorować ewentualnie na inne choroby, a wszystkim życzę, żeby po prostu, jeżeli mamy kiedyś umrzeć, to żebyśmy biologicznie umarli ze starości.